Jesteśmy właśnie na biznesowym hackathonie dla młodzieży i studentów, który odbywa się podczas targów pracy i przedsiębiorczości w Tauron Arena w Krakowie.
To jest mój drugi hackathon. Tym razem biorę udział jako mentorka. Wcześniej byłam po prostu uczestniczką. Uważam, że hackathony to jest w ogóle super pomysł, żeby zaszczepić w młodych ludziach przedsiębiorczość.
Przede wszystkim moja rola polega na tym, że przychodzę, słucham i mówię, to tak nie działa. <laughs> No więc ja uwielbiam niszczyć, ale niszczyć w tym dobrym znaczeniu tylko po to, żeby stworzyć coś, co faktycznie jest na mocnych fundamentach i co przekłada się na realną potrzebę w życiu.
Młodzież może zacząć zmieniać swój sposób myślenia. Dzięki temu w przyszłości łatwiej będzie im ogarniać czy to pomysły na biznes, czy nawet wewnątrz jakiejś firmy zmieniać sposób podejścia do projektu, w którym są. Będą go robić mądrzej i zwracać uwagę na więcej kontekstów biznesowych, tym samym będą cenniejszym pracownikiem lub pracodawcą, jeżeli pójdą tą ścieżką.
Myślę, że nauczyciele jako specjaliści od edukacji widzą, że współczesna szkoła to jest szkoła bazująca na rozwoju kompetencji. E, szkoła, która wychodzi poza mury e, i uczestniczy w różnych właśnie szkoleniach, warsztatach, w tego typu hackathonach.
Udział w takich wydarzeniach stanowi cenny wpis do C V, e, doświadczenie i to, co moim zdaniem jest najważniejsze, to jest społeczność, dlatego że jesteś wtedy jako młody człowiek wśród innych ludzi, którzy chcą czegoś więcej od życia, którzy chcą się rozwijać, a nie iść po najprostszej linii oporu. Więc myślę, że to jest cenna szansa dla was, młodych ludzi. Zapraszam.